Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku audycji Senior w Eterze. Dziś powiem Państwu kilka słów na temat niezwykle istotny dla wielu osób starszych. Otóż zajmiemy się zdrowiem stawów. Często to właśnie stawy zaczynają sprawiać problemy, ograniczając naszą ruchomość i wpływając na codzienne życie. Jak dbać o ich kondycję? Jakie ćwiczenia warto wykonywać oraz jakie suplementy mogą pomóc w utrzymaniu zdrowia stawów? O tym wszystkim powiem w dzisiejszym programie. Zapraszam do słuchania. Dlaczego zdrowie stawów jest takie ważne? Zacznijmy może od tego, dlaczego dbanie o stawy jest tak istotne, szczególnie w życiu seniorów. Nasze stawy, które umożliwiają nam poruszanie się, z wiekiem narażone są na zużycie. Chrząstka stawowa, która chroni nasze kości przed ocieraniem się o siebie, staje się cieńsza i mniej elastyczna. Może to prowadzić do bólu, sztywności i stanów zapalnych, takich jak artretyzm czy choroba zwyrodnieniowa stawów. Na szczęście istnieje dziś wiele sposobów, aby zadbać o stawy, poprawić ich funkcjonowanie i zmniejszyć ryzyko problemów. Zacznijmy od najważniejszego elementu, czyli ruchu. Ćwiczenia na zdrowe stawy. Regularna aktywność fizyczna to klucz do zdrowych stawów, ale uwaga, nie każda aktywność jest odpowiednia dla seniorów. Zbyt intensywny wysiłek lub źle dobrane ćwiczenia mogą prowadzić do poważnych przeciążeń. Jakie ćwiczenia są zatem bezpieczne i korzystne? Po pierwsze, spacerowanie. Spacer to najprostsza, a zarazem bardzo skuteczna forma ruchu. Regularne spacery poprawiają krążenie, wzmacniają mięśnie wokół stawów i wspomagają ich ruchomość. Warto zaczynać od krótszych dystansów i stopniowo je wydłużać. Po drugie, pływanie. Pływanie i ćwiczenia w wodzie to doskonałe rozwiązanie dla osób z problemami stawowymi.
Woda znacząco zmniejsza obciążenie dla stawów, a jednocześnie pozwala na efektywny ruch. Po trzecie, ćwiczenia rozciągające. Delikatne rozciąganie pomaga utrzymać elastyczność stawów i zapobiega ich sztywności. Możesz próbować prostych ćwiczeń rozciągających, takich jak skłony, unoszenie rąk nad głowę czy obracanie głowy. Po czwarte, pilates dla seniorów to świetny sposób na poprawę ruchomości stawów, równowagi i siły mięśniowej. Warto jednak wybierać zajęcia dostosowane dla osób starszych lub ćwiczyć pod okiem instruktora. I wreszcie po piąte, ćwiczenia z niewielkim obciążeniem. Wzmacnianie mięśni wokół stawów pomaga odciążyć same stawy. Możesz próbować lekkich ćwiczeń z gumami oporowymi lub niewielkimi hantlami. Pamiętaj, aby unikać gwałtownych ruchów i także dbaj o to, aby nie przeciążyć mięśni, stawów czy ścięgien. Tutaj mała dygresja. Bardzo często tak się zdarza w życiu seniorów, że kiedy mamy jeszcze dość dobrze funkcjonujące stawy i, i nasz cały układ kostny, wówczas no, nie myślimy o tym, żeby jakiś ruch w swoim życiu preferować i wprowadzać. I w taki oto sposób ta aktywność fizyczna jest coraz mniejsza. Dlatego też, kiedy już zauważamy, że te nasze stawy funkcjonują słabo albo zaczynają boleć, to wtedy jest już naprawdę późno. I dlatego też ta wskazówka płynąca z doświadczenia, które obserwuję już na przykładzie bardzo wielu seniorów, że trzeba reagować wcześniej i zadbać o to zdrowie fizyczne, szczególnie dotyczące stawów, właśnie z tego punktu widzenia uprzedzającego. To znaczy zaczynamy ćwiczyć nie wtedy, kiedy już jest konieczne, ale wcześniej, żeby jak najdłużej utrzymać tę ruchomość stawów w swoim życiu. Po drugie też, o czym warto wspomnieć, to bardzo często, kiedy zaczyna nas coś boleć, to przestajemy jakąś aktywność podejmować. To jest częste, szczególnie u osób starszych, że zaczyna boleć kolano, a więc tego kolana nie używamy. Bardzo często angażujemy drugą nogę i staramy się jakoś funkcjonować jak dotąd przy całej aktywności i obowiązkach, które mamy. No ale to kolano cały czas boli. Co z tym robimy? No oczywiście zmniejszamy ilość ruchu. Ruszamy się mniej, w mniejszym zakresie te stawy pracują, obciążamy inne boczne stawy, opieramy się na innych, powiedzmy, tych fundamentach naszej postawy. I co za tym idzie, bardzo często obciążając drugą nogę czy drugie kolano, no to drugie też się niszczy.
ze względu na nadmierne obciążenie i no też złą postawę przy chodzeniu. No ale przestajemy wówczas jeszcze mniej się ruszać, co powoduje jeszcze większe pogłębienie się tych naszych problemów zdrowotnych, problemów ze stawami, z układem kostnym. No niestety jest to taka swoista, samonapędzająca się choroba i dlatego warto mieć świadomość, że wtedy, kiedy zaczyna coś dolegać, no to trzeba działać szybko i to w taki sposób, żeby przełamywać te ograniczenia i mimo tego, że czasem coś pobolewa, że czasem jest coś trudne, mimo tego trzeba podejmować właśnie te konkretne, stałe praktyki dotyczące ruchu, dotyczące spacerów, dotyczące różnych innych ćwiczeń, aktywności, żeby te stawy były należycie też nasmarowane, odpowiednio zregenerowane, ale także żeby po prostu no, człowiek miał poczucie, że, że zrobił wszystko, co w mocy jego, aby tę ruchomość w swoim życiu zachować.
Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.
Dieta i suplementy wspierające zdrowie stawów. Zdrowie stawów to przecież nie tylko ruch, ale także odpowiednia dieta. Nasze stawy potrzebują odpowiednich składników odżywczych, aby dobrze funkcjonować. Jakie produkty warto włączyć do codziennego menu? No, zacznijmy od kwasów tłuszczowych omega trzy. Znajdują się w tłustych rybach, takich jak łosoś, makrela czy sardynki. Omega trzy mają działanie przeciwzapalne i mogą znacząco pomóc zmniejszyć ból stawów. Następnie kolagen i żelatyna. Kolagen jest kluczowym składnikiem chrząstki stawowej. Można go znaleźć w galaretkach, bulionach mięsnych lub jako suplement. Czasem długo gotowane kości, powiedzmy w takiej zalewie rosołowej, mogą pomóc wydobyć z tych elementów, z tych składników kostnych to, co najcenniejsze i stworzy się taka swoista galaretka, którą można nawet zamrozić i można swobodnie, kiedy tylko potrzeba, poporcjować i korzystać z tego w dłuższym odcinku czasu, gotując raz, powiedzmy, mając na dłuższy czas właśnie ten wywar zamrożony w zamrażarce. Po trzecie, produkty bogate w witaminę C. Witamina C jest niezbędna do produkcji kolagenu w naszym organizmie, ale także do walki ze stanami zapalnymi. Warto jeść cytrusy, paprykę, kiwi, truskawki, a więc warto korzystać z tych sezonowych także dodatków w naszej diecie, które zawierają dużo witaminy C.
Następnie zielone warzywa liściaste, szpinak, jarmuż czy brokuły dostarczają antyoksydantów, które chronią komórki stawowe przed uszkodzeniami. I wreszcie orzechy i nasiona, migdały, orzechy włoskie i nasiona chia dostarczają zdrowych tłuszczów, które wspierają zdrowie stawów. Jeśli chodzi o suplementy natomiast, oto kilka popularnych opcji, które mogą wspierać zdrowie stawów, szczególnie u osób starszych. Glukozamina i chondroityna pomagają odbudować chrząstkę stawową i zmniejszyć ból. M S M, czyli metylosulfonylometan, ma to działanie przeciwzapalne i może wspierać regenerację stawów. Są to pewne składniki zawierające siarkę. Dalej kolagen w proszku wspiera elastyczność chrząstki i poprawia ogólną kondycję stawów. Wreszcie witamina D i wapń niezbędne do utrzymania zdrowych kości, co ma bezpośredni wpływ na stawy. Jednak wraz z witaminą D warto także zażywać najlepiej razem właśnie witaminę K dwa M K siedem, czyli taki swoisty receptor czy katalizator, o tak może lepiej powiedzieć, który zadba o dobrą gospodarkę wapniem w naszym organizmie, żeby ten wapń nie odkładał się w blaszkach, w naszych żyłach, ale właśnie żeby wędrował do kości i tam spełniał właściwą rolę. Czyli żeby wzmacniał te kości, wzmacniał układ kostny, zęby, jeśli posiadamy, i wiele jeszcze innych elementów, gdzie ten wapń jest niezbędny. Pamiętajmy, że warto zawsze konsultować stosowanie suplementów z lekarzem, szczególnie jeśli chodzi o przyjmowanie ich razem z innymi lekami, bo to też ważne, że może się zdarzyć, że one na siebie wzajemnie oddziałowują. Jeśli mamy jakieś choroby, często przewlekłe, to warto zapytać lekarza, czy wraz z tym i z tym lekiem możemy zażywać takie czy inne suplementy, czy w jaki sposób je zażywać, czy one się nawzajem nie znoszą albo nie wzmacniają swojego działania, no bo wówczas jakby ta cała kuracja nasza pierwotna, którą mamy, zaleconą przez lekarza, jest po prostu albo ryzykowna, albo nieskuteczna. Następna sprawa to profilaktyka i zdrowe nawyki. Dbanie o stawy to także unikanie złych nawyków, takich, które mogą szkodzić. Oto kilka wskazówek. No, najlepiej unikać nadwagi.
Nadmierna masa ciała zwiększa obciążenie stawów, szczególnie kolan i bioder. Zdrowa dieta i regularna aktywność fizyczna mogą pomóc w utrzymaniu prawidłowej wagi. I to też trochę się wzajemnie nakręca, że jak zaczyna nas coś boleć, zaczynamy się mniej ruszać. Jak się zaczynamy mniej ruszać, to i rośnie waga, bo nawyki żywieniowe zmienia się dość trudno. Dlatego warto dbać o tę właściwą wagę, choć nie jest to wcale łatwe, szczególnie jeśli właśnie tego ruchu jest bardzo niewiele. Po drugie, pamiętajmy o dobrej postawie, o siedzeniu we właściwy sposób, chodzeniu z prostymi plecami. To odciąża stawy i kręgosłup. Staraj się, drogi słuchaczu, unikać długotrwałego siedzenia w jednej pozycji. Warto zmienić tę pozycję, warto także w odpowiedni sposób ergonomicznie siadać, wstawać, żeby też niepotrzebnie tych przeciążeń w naszym organizmie nie generować. Po trzecie, odpoczynek i regeneracja. Jeśli twoje stawy są obolałe, daj im czas, aby odpoczęły. Można zastosować zimne okłady, aby zmniejszyć obrzęk, lub ciepłe, aby rozluźnić mięśnie. Każdy odpoczynek i każda regeneracja jest bardzo ważna, aby nasze stawy, nasz układ kostny mógł należycie i właściwie funkcjonować. I wreszcie sprawa czwarta, też niezwykle ważna. Trzeba nosić wygodne i dobrej jakości obuwie. No ktoś powie, że no co tutaj mają buty wspólnego z naszymi problemami ze stawami. Otóż dobre buty z odpowiednią amortyzacją zmniejszają nacisk na stawy podczas chodzenia. I to jest też ważne, żeby te buty właśnie miały taką amortyzację, a więc nie były bardzo twarde i przy dynamicznym chodzeniu nie powodowały właśnie tych twardych i bardzo takich niezdrowych, bym powiedział, oddziaływań na nasze stawy. Warto zainwestować w dobre buty, jeśli mamy jakieś trudności z poruszaniem się i ze stawami. I tutaj jeszcze także bym dodał, że są takie ćwiczenia, które mogą pomóc też odrobinę w tym zmniejszeniu nacisku na nasze stawy. Ostatnio modne stały się tak zwane spacery z kijkami. I te kijki, kiedy są używane w sposób umiejętny, właściwy, zgodnie z zaleceniami instruktora czy z zaleceniami producenta, sprawiają, że nacisk na stawy staje się mniejszy. A jeśli tak, to można swobodniej chodzić i mimo często jakiegoś obolałego kolana czy biodra, kiedy umiejętnie używa się kijki przy chodzeniu, to znacznie łatwiej się poruszać i także znacznie łatwiej ten spacer odrobinę wydłużyć. Podsumujmy zatem to, co zostało dziś powiedziane.
Chciałbym podkreślić, że zdrowie stawów jest w dużej mierze w naszych rękach. Regularny ruch, odpowiednia dieta i zdrowe nawyki mogą znacząco poprawić ich kondycję. Pamiętajmy, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć dbać o swoje stawy i cieszyć się swobodą ruchu. Choć kiedy dolegliwość, kłopot z naszymi stawami jest już zaawansowany, no wtedy jest znacznie trudniej, dlatego trzeba rozpocząć pracę nad stawami, nad swoim układem kostnym znacznie wcześniej. Jeśli masz jakąkolwiek trudność, jakieś problemy ze stawami, nie ignoruj ich, bo tak naprawdę one same nie znikną. Bardzo często spotykam się z osobami starszymi, które na przykład mówią, że mają skierowanie na zabieg, na wymianę choćby stawu kolanowego czy biodra i mówią, że nie, może uda się to jakoś tam przezwyciężyć, przetrwać. No nie uda się. Te problemy będą się powiększały i przyjdzie taki moment, że ani siedzieć, ani stać, ani leżeć się nie będzie normalnie dało i ten ból będzie stały i bardzo mocny. Dlatego proszę nie ignorować tych problemów ze stawami. Skonsultuj się z lekarzem lub fizjoterapeutą, który pomoże Ci dobrać odpowiednie ćwiczenia i metody leczenia. To bardzo ważne, że kiedy człowiek starszy, zresztą nie tylko starszy, ale kiedy człowiek starszy ma możliwość poruszania się, przemieszczania się, jest samodzielny, to i to normalne życie może prowadzić. Kiedy zaczynają się kłopoty, to zawsze potrzebuje jakiejś pomocy. Prędzej czy później będzie całkowicie zależny od swoich domowników, od męża, żony, dziecka, sąsiada, żeby w tych normalnych, codziennych aktywnościach pomagał. Dlatego nie lekceważmy tych problemów ze stawami, starajmy się o nie troszczyć i co najważniejsze, pilnujmy tych wszystkich drobnych zaleceń, które tak ogólnie starałem się poczynić, aby i dieta była zdrowa, i właściwe suplementowanie, i odpowiednie dostosowane do wieku i możliwości ćwiczenia, i co najważniejsze także profilaktyka, profilaktyka, czyli dbanie o to, aby nie doszło w naszym życiu do odwapnienia kości, do zniszczenia tych stawów przy różnych okolicznościach. No, ktoś powie oczywiście, ale moje problemy zaczęły się od jakiegoś wypadku samochodowego i od tego momentu boli mnie biodro czy kolano. No, takich sytuacji może czasem nie da się uniknąć, ale zawsze warto dbać o to, by nie lekceważyć tych pierwszych sygnałów bólu, pierwszych sygnałów trudności w chodzeniu, w poruszaniu się, w wstawaniu z łóżka, żeby to wszystko na bieżąco monitorować i starać się o to dobre i właściwe funkcjonowanie i dbałość o te nasze nogi, o nasz kręgosłup, aby jak najdłużej móc funkcjonować samodzielnie.
Dziękuję, drodzy Państwo, że byliście ze mną w tym odcinku Seniora w Eterze. Mam nadzieję, że dzisiejsze porady pomogą Wam zadbać o zdrowie stawów i cieszyć się aktywnym i radosnym życiem. Do usłyszenia za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Senior w eterze. Zaprasza ksiądz Sławomir Bednarski.